Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam hiszpańską rację żywnościową Lunch A3, czyli wersja obiadowa. Całość waży 768 gramów, czyli mniej więcej waga podobna do innych racji tak zwanych 8-godzinnych. Całość zapakowana w taką cieniutką folię. No a w środku oczywiście będzie zapewne kartonik, tak jak to było w wersji śniadaniowej. Termin ważności widzę, że tu jest chyba ponad 2 lata, tak mi się wydaje. No ale ważność do 24 roku, więc jest ok. Powiedziałbym, że to nawet świeża dostawa. Jest kartonik. Mamy jak zwykle spis w języku hiszpańskim, francuskim i angielskim. Wszystko ładnie opisane. I zabieramy się za ucztę. Zupa w proszku, kurczak z makaronem. A czyżby się powtarzało z racji francuskich takie kiepskie zupki? Chyba że ta będzie zdecydowanie lepsza. Ale to się za chwileczkę okaże. Takie coś na 200 ml wody. No i powiedzmy drugie danie. Gulasz po madrycku lub w stylu madryckim. 300 gramowy. Woda tu się gotuje na tą zupę. Chociaż ja za takimi zupami raczej nie przypadam. No ale spróbować muszę. Tu widzę, że taki gulasz z soczewicy.
Ale chyba jakieś mięso tutaj jest. I sporo tłuszczu. Jakaś kiełbaska i coś mocno tłustego. Takie pire z marchewki może? No ale po podgrzaniu wszystko się okaże, jak to będzie wyglądać ładnie i smakować. Najpierw zupka. Powiedzmy taka dosyć gęsta się zrobiła. Są takie cieniutkie makarony. I chyba nic poza tym. Bardziej tak do picia niż do jedzenia. Powiedziałbym trochę taki dziwny posmak. Może tym kurczakiem rzeczywiście czuć, ale raczej według mnie nie jest to zbyt dobre. A jak dla mnie oczywiście. No i taka zupa w proszku raczej według mnie nie pasuje do racji wojskowej. No ale jest, spróbowałem. Wszystko to takie pokroju właśnie jak w racjach francuskich, czyli nieciekawa sprawa. Tu może będzie lepiej. Cały ten tłuszcz się rozpuścił. Te pomarańczowe, co myślałem, że marchewką jest, też się rozpuściło. Dało taki ładny kolor. To raczej chyba marchewka nie była. Mamy tutaj te kawałeczki jakiegoś mięsa. Całkiem dobrego. No i takie jakieś większa kiełbaska, powiedzmy. Taka dosyć mięciutka. Mało mięsa w kiełbasie, powiedziałbym. To mięso, to jest osobno, to jest zdecydowanie lepsze. Sam sosik. No, jest tu mocno tłuste to. Całkiem fajny. Mocno tłusty. Do ciecierzycy trzeba się przyzwyczaić, więc nie wszyscy pewnie lubią. Ja już jadłem to nieraz, więc mi jak najbardziej to odpowiada. Powiedziałbym, że troszeczkę za mało tego lepszego mięsa. Zamiast tej kiełbasy lepsze by było mięso. Ale tak jest to całkiem fajne w smaku. Taki może troszeczkę paprykowy posmak jest. Ale jest ok. I zdecydowanie trzeba to doprawić pieprzem. Ale zjeść jak najbardziej się da.
Izotonik w jakiejś takiej małej saszetce. Nie ma tu też opisane, na ile to ma być wody, ale mamy tego 4 sztuki. Naleję powiedzmy mniej więcej 200, bo chyba raczej więcej nie potrzeba. Najwyżej się dosypie jeszcze więcej. Kolejna puszeczka, tym razem tuńczyk w oleju. No i to jest przykład puszeczki nie takiej jak w Polsce, że mamy pół ryby, pół oleju. Tutaj tego oleju jest zdecydowanie mniej, a więcej po prostu ryby. No ale raczej łyżką to chyba nie za bardzo. Poproszę o widelec. Dziękuję. Tuńczyk jak tuńczyk. W oleju bardzo dobry. Zdecydowanie lepszy niż taki, co jest w wodzie. Przynajmniej jest jakiś lepszy smak. Oczywiście to jest tuńczyk w kawałkach. Nie jakaś tam wersja sałatkowa, poszatkowana. Ja takich sałatkowych nie lubię, a taki jest jak najbardziej ok. Zabarwiło się na taki kolor, troszeczkę pomarańczowy. No ja za bardzo tych izotoników nie lubię. I chyba trzeba tutaj jeszcze jeden dodać, bo są lekko mdławe, chociaż są niektóre takie, co mają trochę cukru, te raczej do nich nie należy. Może jeszcze odrobina.
To chyba wydaje mi się, że jeden to jest tak na 150 ml wody. Raczej chyba nie więcej. No oczywiście mdławy nadal jest, no ale oczywiście jakieś nawodnienie jest. No i zawiera witaminę C. To też jest jakiś plus. Jeszcze coś tu do jedzenia mamy? Dżem albo krem brzoskwiniowy w takiej formie. Tyle, że nie mamy do tego nic, aby to posmarować na jakiś chleb czy jakieś krakersy. Więc troszeczkę tak to tu nie za bardzo według mnie pasuje. Jeszcze ciężko to tworzyć. Jest to w takiej formie, powiedzmy, galaretki. Dobre. Czuć brzoskwinie. Jest słodkie. No ale takie coś bez żadnego dodatku to trochę kiepskawo do zjedzenia. Zdecydowanie jakieś krakersy by się przydały, no ale w tej racji nie ma. Ale smaczne jest. Co tu jeszcze zostało? To na później. Guma. Żel do dezynfekcji rąk, czyli zamiast chusteczki. Pasta do zębów. Sama szczoteczka jest w wersji śniadaniowej, więc tu jest niepotrzebna. Dwie tabletki do dezynfekcji wody. Trzy paliwka, takie 7-gramowe.
Paczka zapałek. Niestety tych kiepskawych, no ale ważne, że są jakieś. Składana kuchenka. Zaraz sobie ją złożę, zobaczę, jak to wygląda. No oraz papier toaletowy lub forma chusteczek. 10 sztuk. I to tu wszystko. Jeśli chodzi o rację, to powiedziałbym, że racja niezbyt dobra, ale niezbyt też zła. Taka, powiedziałbym, przeciętna. Na pewno nie zachęcająca do kolejnego zakupu. No ale całe szczęście mam jeszcze inne wersje obiadowe. Może tam będzie jeszcze lepiej. No ale tak źle jeszcze nie było. To jest taka forma. Tu wkładziemy oczywiście paliwko do środka i na górę jakieś naczynie do podgrzewania. Dodatkowe informacje na ten temat będą podane pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.